Witaj, oto Twoje czytanie bezterminowe na następne 24 godziny od momentu, kiedy oglądasz ten film i nieważne kiedy do Ciebie trafił, nieważne jaki masz znak zodiaku, tutaj jest dla Ciebie wiadomość. Najpierw sprawdzę, jaka energia prowadzi Cię w tym czasie, a w drugiej części czytania zobaczę, co się może wydarzyć, co idzie w Twoją stronę i sprawdzę, jakie są Twoje słowa mocy, także warto zostać do końca, żeby mieć pełen obraz swojej sytuacji. Pamiętaj, że to jest czytanie kolektywne, bierz tylko to, co z Tobą rezonuje. Dobrze, to teraz proszę o wskazówki, jaka energia prowadzi Cię przez następne 24 godziny. O, jest. Wow, numer anielski 1111. Na tej karcie jest napisane wypowiedz życzenie. To jest mocny znak od wszechświata, że możesz coś w te 24 godziny zamanifestować albo dokonać przełomu w sprawie, w której chcesz dobre rozwiązanie dla siebie zamanifestować w przyszłości. Niektórzy mocno poczują dziś w sobie, jakie jest ich prawdziwe marzenie, prosto z serca. I to jest też dobry czas na to, żeby wypowiedzieć tę intencję do wszechświata. Więc wszelkiego rodzaju jakieś, no, rytuały, może to duże słowo, ale może techniki manifestacji, cokolwiek robisz, żeby manifestować swoje marzenia, warto to robić dziś. Jeśli były w tobie rozmyślania, czy nie zacząć w tym temacie, czegoś się więcej nie dowiedzieć, to to jest dobry czas, żeby to zrobić. Tutaj mogę pomóc, zostań do końca czytania, to dowiesz się więcej. To jest Twój znak. To też jest mocny znak dla tych, którzy często widzą 1111. Twoja manifestacja jest coraz bliżej Ciebie. Możliwe, że dziś dla niektórych, ale to dla tych, którzy już dostają znaki i czują i wiedzą, że to jest możliwe, to tutaj to jest dodatkowa wskazówka. Także naprawdę jest to piękny energetycznie dzień.
Dla wielu z jakimś spełnionym marzeniem albo z jakimś wyraźnym przełomem. Coś ważnego może się wydarzyć i to, że na przykład jeśli to jest Twoja historia, podejmujesz się teraz nowej techniki manifestacji z wytrwałością, to też jest ważne wydarzenie na ścieżce do spełniania swoich marzeń. Więc tak czy siak, to jest ważny dzień dla wszystkich pod różnymi względami, a jak ta energia się zamanifestuje i co się może wydarzyć, to sprawdzę za chwilę w drugiej części czytania. A jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał, będę Ci za to bardzo wdzięczna, dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów. A do tego, będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać darmowe czytanie prywatne ze mną. Więcej na ten temat znajdziesz w opisie. Jeśli chcesz zamówić czytanie prywatne, amulet ochronny albo specjalny amulet z osobistą intencją, te amulety są ręcznie rzeźbione przez szamana, to napisz do mnie maila. Mój adres mailowy jest w opisie i na kanale. Dobrze, to teraz sprawdzę, co może się wydarzyć, co idzie w Twoją stronę. Oczywiście tutaj dla niektórych może być szerszy kontekst niż tylko 24 godziny. Każdy jest w innym momencie, to jest szerokie czytanie. To warto mieć na uwadze. Oho, moment, bo ta karta chce wyjść mocno. O, tu. Dobrze. Tylko poukładam, żeby było dobrze widać. Nie wiem, czy słychać, ale na czytanie przyszedł piesek. Może to jest jakiś znak dla Ciebie też. Może ktoś chce mieć pieska i się zastanawia. Oczywiście pamiętaj w takim przypadku, że to jest odpowiedzialna decyzja. To jest stworzenie cudowne zresztą. Dobrze.
Jest ok. To co tutaj się może wydarzyć? Pokonasz wszelkie trudności. Jeśli coś sprawia Ci trudność, są jakieś przeszkody, trudne sprawy w Twoim życiu, to tutaj albo w te 24 godziny już coś się dzieje takiego, że jest łatwiej, że zostają te trudności pokonane, rozwiązane, albo też dowiadujesz się tego, w jaki sposób może to być zrobione, jakiś przełom jest w Twojej sprawie. Tutaj zapewnienie od Wszechświata w jakiś sposób, że pokonasz wszelkie trudności. Co dalej? Dyskusja o dzieciach lub pieniądzach. No właśnie, tutaj też mogą być dyskusje a propos marzeń, celów, tego, jak widzisz przyszłość w Twojej relacji, jeśli chodzi o dzieci, budżet domowy i tak dalej. Więc tutaj, a jeśli takie rozmowy już były, tylko są trudności finansowe, żeby to zrealizować, to albo coś pięknego się wydarzy, że tych trudności już nie będzie niedługo, albo może jakiś awans dziś z podwyżką, co na przyszłość da to, że będzie można zrealizować te marzenia. Tutaj coś ważnego w tym temacie się wydarzy, co ułatwi też realizację tych celów. Uroczystości, przyjęcia, imprezy. Możesz uczestniczyć w takim wydarzeniu. To nawet może być spotkanie czwórki przyjaciół, świętowanie spotkania albo tego, że coś się udało. Tutaj różnie to będzie. Czas na analizę, inne opcje. Tutaj dla tych, dla których jeszcze się nie dzieje to rozwiązanie problemów, trudności, to będzie wyraźny przełom w tym, jak podchodzisz do tematu. Po jakiejś analizie z innej perspektywy możesz znaleźć rozwiązanie, jakąś inną, lepszą dla siebie opcję. Zmiany, radość, krótki romans. Tutaj bardziej czuję zmiany i radość. Zobaczymy, no, jeżeli ktoś marzy o krótkim romansie, na przykład wakacyjnym, jeżeli teraz są wakacje, jak to oglądasz, no to może być, czemu nie? Jest ta karta tutaj. Zobaczymy inne karty. Na razie więcej miłosnych nie ma, ale bardzo ciągnie mnie do tego motyla. Zmiany, radość i wypowiedzenie życzenia. No tutaj, jeżeli pragniesz jakiejś zmiany, która przyniesie radość, ulgę, szczęście, to coś ważnego w tym temacie może się wydarzyć, albo już zamanifestować to, czego pragniesz, no to zależy, w jakim momencie życia jesteś, ale czuję bardzo dużo radości przy tej karcie.
Zobaczysz rozwiązanie problemu, miej oczy otwarte. No właśnie. To jest to, co czuję od początku czytania, że dla większości dzisiaj na drodze do tego marzenia, celu, która była przyblokowana, jest przyblokowana, zobaczysz rozwiązanie i będzie już można bez blokad w tę stronę iść. Pięknie. No i proszę, mówiłam, awans, podwyżka, powodzenie w pracy. Potwierdzenie dla tych, że może to się wydarzyć dziś albo w bardzo bliskiej przyszłości, za tydzień, na przykład z tymi jedynkami. Coś tutaj dobrze pójdzie, co już czujesz, że tak będzie i to przyniesie dodatkowe pieniądze do Twojego budżetu domowego. No, coraz więcej <laughs> radości czuję na tym czytaniu, jest to piękne. Straty, zmartwienia i drobne problemy. Mogą być jakieś tego typu sprawy przy tych trudnościach, ale no, finansowo będzie dobrze, więc też będziesz się czuć bezpieczniej. Jakoś tak czuję, że to ma wpływ, ale na te wszystkie drobne zmartwienia czas jest na analizę, inne opcje i zobaczysz rozwiązanie tego. Bezpieczeństwo i ochrona. No mówiłam, że będziesz czuć się bezpiecznie. Potwierdzenie. Zmiana kierunku, zmiany na lepsze. No właśnie, tutaj zwłaszcza dla tych, którzy potrzebują zobaczyć jakieś rozwiązanie swojego problemu, czy jakiegoś konfliktu, jakiejś zagwozdki, cokolwiek to dla Ciebie jest. Tutaj jest wskazówka, że elementem tego rozwiązania jest zmiana kierunku, zmiany na lepsze i nie wiem, czy było widać na kamerze, a u mnie za oknem na te słowa wyszło słońce, więc piękny znak od wszechświata. Zmiana kierunku, spojrzenie na coś w inny sposób przyniesie zmiany na lepsze, czyli to, co czułam wcześniej, potwierdzone jest mocno w tej karcie. Lenistwo lub zwlekanie. Możesz się trochę czuć przytłoczony, przytłoczona, to dla niektórych, bo dużo zmian energetycznych tutaj się dzieje. A co jest obok? Pułapki, manipulacje. Uwaga tutaj na energię osób trzecich, które jakoś tak cię odciągają od tej zmiany kierunku, zmiany na lepsze. Bo ten ktoś chce tutaj coś na tym ugrać. To może spowodować te jakieś drobne problemy, trudności. Właśnie może być to też energia tego typu osoby. Także uwaga na to, żeby cię ktoś nie odciągał od tej zmiany kierunku. Jeśli to nie jest osoba, to może być też Twoje ego. Ego nie lubi zmian, nawet jeśli te zmiany mają przynieść radość, spełnienie marzeń. Ego woli być w tym starym i to może być taka Twoja wewnętrzna automanipulacja poprzez Twoje ego, które zmian nie chce. Także warto też być obserwatorem siebie i tego, co się dzieje w Tobie, bo też możesz mieć w sobie coś, jakąś pułapkę, którą sam na siebie nakładasz, co to wszystko dla ciebie opóźnia. I też zobaczenie tego w sobie może być bardzo ważnym momentem przełomowym przy spełnianiu tego marzenia, więc to też może być tego typu ważne wydarzenie, zmiana kierunku na lepsze. Dobrze, to teraz jeszcze Twoje słowa mocy, potężne afirmacje, wskazówki od Wszechświata. O, jest. Jestem wewnętrzną siłą. Tutaj taka dodatkowa wiadomość dla tych, którzy są zwłaszcza, tak czuję, że jest wiele osób bardzo zmęczonych, ponieważ te trudności albo już długo trwają i są bardzo zawiłe, albo było dużo spraw do ogarnięcia, zrozumienia, załatwienia, zanalizowania. I tutaj jesteś na końcu tego wszystkiego i może właśnie dlatego też twoje ego zakłada na ciebie pułapkę, tak? Pułapkę lenistwa, zwlekania. Och, bo to już tyle trwa, to może jeszcze chwilę potrwać, tak by mogło powiedzieć ego, gdyby się mogło wypowiadać, tak? Bo to wszystko tak obrazowo opowiadam, żeby było łatwiej to zrozumieć, zanalizować. Także ta afirmacja jestem wewnętrzną siłą pomoże Ci pokonać wszelkie trudności. Nawet jeśli według Twojego ego się wydaje, że są nie do pokonania, bo już tak długo trwają. Także pamiętaj, jesteś wewnętrzną siłą i tutaj zobaczysz coś, dostrzeżesz coś, co pomoże Ci pójść dalej w nowej energii, ku zmianom, ku radości, ku Twoim celom i marzeniom. Kochani, tutaj jest dużo kart energii, które sugerują przełom, zmiany. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jakie zmiany zajdą w Twoim życiu, to zobacz moje czytanie bezterminowe. Wybierz kartę z numerem anielskim 555. Ten film pojawia się na ekranie, żeby do niego przejść, kliknij w miniaturkę.
Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.